2 razy 2 minuty formuła K1. Co? Proszę Państwa, chyba mamy kontuzję, tak? Tak. Podziękujmy zawodnikom. I w takim wypadku musimy ogłosić RSC. Zapraszamy na środek zawodników. Przez RSC w tym pojedynku wygrywa Kamil Mazurek, Profighter. Dziękujemy, również dziękujemy Jakubowi. A na ring zapraszamy. Narożnik czerwony Bartosz Lubryciński kontra Patryk Rutkowski. Ta walka odbędzie się w formule boks 2 razy po 2 minuty. Zapraszamy.